Sunshine, my only sunshine.
Znasz ten trend? Dobrze! Fiona!
Wziąłem!
Chwilę mnie nie było, bo jadłem obiadek, jak widzicie. Trochę w brzuch poszło. Oczywiście moja ulubiona zupka od Fiony, tylko że dzisiaj wyjątkowo przesolona.
Jaka przesolona? Nie ma przesolona!
O kurde! Ruda czupryna, moja żona!
Ty wyglądasz też. Ale światło.
I pokażę ci, jak wyglądasz. To bardziej przypominasz Dorisa niż tego. <laughs> Musimy sobie coś wyjaśnić.
Doritos.
Ja miałem być w stroju Fiony, lecz niestety się nie zmieściłem. Troszeczkę mnie zrobiliście w bambuko w ostatnim odcinku, bo powiedziałem, że najbardziej lajkowany komentarz to będzie strój, który ubiorę w następnym odcinku. I początkowo ten komentarz miał najwięcej lajków, dlatego zamówiłem już strój strażaka sama, który przyjdzie pewnie za miesiąc, bo zamówiłem go z AliExpress. I potem od razu okazało się, że przebiliście komentarzem Fiona ze Shreka, także dzień dobry, witam serdecznie. <laughs> Nie za skórkę z bociski.
Mogę ci wyjąć miodek?
Chodź, zrobimy sobie pamiątkową fotę.
Z patelni?
Uśmiech, kochanie, bo to nasz pierwsze zdjęcie razem. Nie mogę trafić! A, bo niski poziom baterii, dobra. Fiona, jakie zdjęcie do albumu będzie!
Co ja wyglądasz?
Dobra, ja zdejmę maskę z mordy. Bigosem głowę mieszałeś?
<laughs> Trochę tak, a tymczasem bigos. Ja zawsze chciałem to zrobić.
Kabanos!
To ty!
Ja parówka, ty kabanos?
Rembol, ty, o co chodzi?
I ketchup. Jaką postacią albo z bajki, albo z filmu chciałbyś być najbardziej?
Ciężki wybór to jest.
Co ty gadasz normalnie?
Najbardziej to pewnie jakimś, nie wiem, księciem, co ma wiele lasek.
<laughs> A może być książę ze Shreka?
Ale nie Farquaad, bo będę wyglądał trochę jak Mini Mike.
Co? Czym jest Farkro?
No to jest ten mały taki, co go zjadła ta owczyca.
Farquaad chyba.
Far Cry.
Farkleszle.
<laughs>
Ach ten!
Mogę być osłem.
Brakuje nam tego!
To kogo już macie?
Mamy podstawowych graczy, ale nie mamy osła.
Pozdrawiam Wiktorię, moją koleżankę i Bombla.
A tobie dziękujemy.
Pozdrawiamy koleżankę i jej bombla.
Dzień dobry.
Hej.
Tu już nawet nie musisz pytać. Tu już masz odpowiedź.
Tu już nie musi... Ej, jeszcze jest odpowiedź. To z góry odpowiedź w pytaniu jest.
No właśnie, w pytaniu. Tak, czy możesz zapytać pytanie odpowiedzią?
Możemy zapytać pytaniem z odpowiedzią?
Jasne.
Weź teraz to pytanie zadaj.
No właśnie.
<laughs> Jaką postacią chciałabyś być z bajki?
Albo z filmu.
Albo z filmu?
Osobiście z każdej postaci bym chciała trochę po trochu. Nie ma jednej postaci, którą mogłabym wybrać. Z każdej możliwej wzięłabym trochę.
O!
To jest bardzo dyplomatyczna odpowiedź. Jesteś politykiem?
Chyba nie. Jestem kucharzem.
Wow! To możesz nauczyć moją żonę piechcić, ponieważ dzisiaj zupa przesolona była.
Pozdrawiamy. Jaka solona, przesolona.
Więcej wody się doleje, zamieszcza, będzie dobrze.
Tak, woda zawsze jest dobra.
Niech będzie smerfetka.
Mamy smerfetkę i mamy osła na razie.
Pozdrawiam moją przyjaciółkę Amelkę i ogólnie wszystkich znajomych.
<laughs> Wszystkie smerfy.
Ja chcę być Spidermanem.
Spider-Man byłby świetnym rybakiem.
Bo z siecią?
Stary! No bo by siedział i siedział.
Ale serce mi bije teraz.
To dobrze, to znaczy, że żyjesz.
Kurde, mi też, codziennie.
Czemu w ogóle serce bije? Co to jest, bokser?
Nie mam pojęcia, chyba ta.
Beatboxer.
Beatboxer serdeczny. Serdeczny bokser.
Serdeczny beatboxer.
Serdeczny. <laughs> Co?
Pozdrawiam wszystkich z tego serwera.
Czekamy. Żono moja!
I tak 3 godziny później. Jezu, nikt nie chce z nami gadać.
<laughs> Się dziwisz?
Siema.
Ej, kojarzę! Ja cię znam, jest!
No my się znamy.
Jest!
No
Kontenciarz! Kontenciarz!
Siema mordo. Whiskas był.
Ale czekaj, bo kotek schudł.
No kurwa, był też na siłce.
A to bice głównie robi chyba.
No ona robi ten, masę nóg jeszcze.
Łydki trenuje, widać. Twojego kota polubiło mnóstwo osób, stary. To jest teraz fejmik kot.
Ja się cieszę. Tusia też jest zadowolona.
Tusia, słyszysz? Słyszysz mnie? Widzisz mnie? O jest, Tusia!
A się zawstydziła, zobacz, zobacz, to się chowa, nie?
No to... Tutaj łapkę poliżę, wie jak poderwać.
Tak.
Koteł bardzo prosi o lajki, komentarze, suby. No i ogólnie, żebyście napisali w komentarzu hashtag kot.
Hashtag kot, dobrze! Wszyscy piszecie hashtag kot.
Hashtag kot.
Hashtag kot.
I zobaczcie, że wasze lajki i suby nie poszły na marne, bo tutaj mamy dzisiaj fit Tusie.
Tusia teraz odpoczywa, ponieważ ona przed chwilą zrobiła maraton i przebiegła pół Europy.
Maraton.
Tusia chce pozdrowić moją kuzynkę, ona ogląda twój kanał, wiem. Chciałbym, żeby moja kuzyneczka Hanna Wiktorio, pozdrawiam cię i mój kot też cię pozdrawia.
Wybierzcie jakąś postać z bajki lub z filmu, jaką najbardziej chcielibyście zostać. Dawajcie.
Ja bym chciał być kotem w butach.
O jak idealnie!
Tak.
Co jest? Butem w kota mordą. Co jest w ogóle?
<laughs> Butem w kotem.
Luffy ma podsłuch jakiś pod widzem. Z Judasza patrzy. Ty, to się O! Co tu się odpie?
Coś ty zrobił? Zjechał ziomek.
Jakim cudem?
Za duży brzuch.
<laughs> To przez twoją zupę soloną!
Chłop.
Chłop zjechał z krzesła.
Mam śliską dupę w tych spodniach.
Coś to zrobi.
No nie mam pojęcia, siedziałem. <laughs> Co tu się oddupiłeś?
Podłokietnik dogłowny.
Chcę być Shrekiem. Ja chcę być Shrekiem.
Elza. Elza.
Słyszałeś?
Słyszałeś, słyszałeś, słyszałeś.
To jest najlepszy.
Słyszałeś? Mamy Shreka, mamy kota w butach, mamy Smerfetkę, Spidermana, mamy osła i mamy Elzę z Krainy Lodu.
Osła. Jak Elzę?
Dokładnie.
A, o kurde, to mnie to nie doleciało.
<laughs> Wszyscy rude włosy, one są dźwiękoszczelne.
No to są dźwięk, to wszystko.
No ale wyobraźcie sobie, jesteście Elzą, ktoś was denerwuje i go zamrażacie.
Nie.
Klimatycji nie potrzebujesz. <laughs> Klimatyzacji, nie klimatycji.
Klimatysta.
To jest imię, Klimatycja. Jak masz Patrycja, Klimatycja.
Klimat.
O, dzięki.
Co dzięki?
No bo mam na imię Patrycja.
Co jest to? Co tu się dzieje w tym odcinku?
No bez kitu.
Teleportation jeden wielki.
I kot.
Baby Yoda.
Proszę.
O kurde.
Masz ogórkową, bo przesoliłeś zupkę. Się bardziej upodobnić do naszych ukochanych postaci.
Musimy się bardziej upodlić.
<laughs> To swoją drogą. <laughs> Ja pierdzielę.
Ty jesteś bardziej zielony.
Jak ogórki wyglądamy troszeczkę. Kiszony i konserwowy.
Tego nie było.
Nie było, nie było.
Kiedyś tego
Lubawa!
A skąd?
absolutnie nie było. To jest dopiero teraz, więc ja
To jest dopiero...
Tu jest pies!
jestem zaskoczona.
Wie pani co? To jest teraz na czasie.
To nie jest pies.
A skąd?
Nie było. To jest dopiero teraz, więc ja jestem też zdziwiona i zaskoczona.
To jest dopiero to jest na... Wie pani co? To jest teraz na czasie. To jest...
Nie robiłeś tak za dzieciaka?
Może też film, bo TikToka nagrywają tam, a ci panikują.
Panikują. Przychodzisz do ziomka i mówisz, chodź, wyprowadzę cię na spacer.
Dopiero teraz, więc ja
To jest dopiero...
Nie ma problemu.
To jest na...
jestem zaskoczona.
Wie pani co? To jest teraz...
Ten komentarz jest piękny, to jest w modzie, to jest na czasie.
A czy to jest oryginalny dźwięk? No, dźwięk.
Jak na dźwięk?
Wow. To jest...
Paryż.
<laughs>
O.
Mam dla ciebie chyba partnerkę życiową.
He.
Przecież to jesteś ty! Ta mina mi ciebie najbardziej przypomina.
Tamina, mina.
Jak polubiłem, stary, tą nutę.
Powiedz mi, czemu ten TikTok, to ta dziewczyna nic nie robi? On ma milion?
Myślę, że za tą otoczkę, za ten swój imidż, którym dysponuje na filmie Imagine.
Imagination.
Coś w tym jest takiego przyciągającego i nie dziwi mnie to, znając standardy TikToka i tego, czego ludzie oczekują na TikToku, że to się wybiło.
Wytłumaczył mi.
<laughs>
Ja mi się wydaje, że to dlatego, że ta mucha tam wleciała w kadr.
<laughs> Możliwe, no. Trzy rzeczy, które Rembol często robi. <laughs> Gołąb.
Co ty robisz?
Muszę cię nauczyć gołębia robić.
Go, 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 go?
Mój ryj! Jeździsz mi po ryju!
Autostrada na mordzie.
Dobrze! Fiona! Fiona! Fiona gołąb! Gołąb, Fiona!
You are my sun.
Sunshine!
You are my sunshine, my only
Sunshine! Znasz ten trend?
Nie.
sunshine.
Sunshine! LeBron Jones, Sunshine! Czekaj, bo ja muszę ci to... Dzień dobry.
Poczekaj chwilę.
<laughs>
<laughs> Czekli lapsus.
Sunshine LeBron. Nie wiem, czy jakikolwiek ma to sens. Po prostu to jest. I to, że to jest, to jest po prostu to. W sensie to jest
You are my sunshine, my only sunshine.
15 minut.
LeBron się świeci.
Okej.
Zrobili z LeBrona mema.
My
No, oryginał na czwórkę?
Membron.
my.
Zobaczmy, jakie są jeszcze wersje.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are grey. You
你是我阳光，我唯一阳光。
You are my sunshine, my only sunshine.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy.
Co będzie na pierwszym? Po polsku pewnie coś.
Le bombo plat!
Majonez sąsiad.
<laughs> Majonez sąsiad! No chyba disco mi najbardziej siadło, chociaż emo też było mocne.
You are my sunshine.
Weź to.
<laughs> Czy to ma jakiś głębszy kontekst?
Po co? Komu?
Zaśpiewasz to?
Kipira, pira, kira, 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 piro, belo, jere, jere, ja, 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 churu, chuju, chuju, churu, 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 ja.
<laughs> Teraz się...
Jaka sklejka. O co z tym chodzi?
You make me happy when skies are
To jest coś na zasadzie wyślij to o 3:00 w nocy do znajomego i nie mów mu dlaczego.
Nie mów tak. Co czemu?
Co?
Opętane dziecko w wiadrze. Patrz, włazi tam!
Dobrze, że chociaż w wannie, a nie, znaczy pod prysznicem w sensie, a nie na środku pokoju na przykład.
Gdzie Idziesz do łazienki, dziecko ci w wiadrze siedzi, no.
O.
Robert Drilla...
Pablo.
Pablo!
Pablo.
Wiesz, co było najtrudniejsze w tym, co one zrobiły? Żeby się nie zaśmiać.
Prawda. My byśmy nie byli w stanie chyba czegoś.
Stary rano.
You are my sunshine.
No nie. Kto to wymyślił w ogóle?
Nie mam pojęcia. Oj, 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 patrz. Mister Szybki.
Gość jest szybki faktycznie.
Może się szybko naładuje, kurczę, <laughs> ale on robi ten, wiesz, szybko, że zabiera na przykład picie.
O nie. No. Takie...
O, widać, uczony był.
No, oglądałem.
Kurde, internet! Fiona, ugotuj mi internet. Happy Tree Friends!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No jak się wczuł z tyłu, ziomek.
No.
4, 5, 6, Zobacz, zobacz. 8. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8.
Zarąbiste!
<laughs> To nie.
My to robimy tak źle!
Odjechałem.
Bo ludzie w Polsce robią to, że się biją, a tutaj nie ma nic z przemocą. Zróbmy to bez przemocy. Nie wiem, czy coś z tego będzie, zobaczymy.
Nie, co ty?